Typowy cykl życia drona w domu. Zajawka, latanie, zapominajka, przypominajka, zajawka. Przez co od tych tutaj przyjemniaczków dostałem zadanie, żeby dać wam 3-4 polecajki, rekomendacje, które wiem, że na pewno nie skończą tak jak on skończył. DJI Pocket 3, niedługo wychodzi czwórka, uwielbiam Pockety. Świetne kamerogimbale, znakomita jakość nagrywania dzięki gimbalowej stabilizacji, mieści się w kieszeni nawet jeżeli nosisz rurki i przyda się dosłownie zawsze. Na urlopie, na rodzinnych eventach, czyli zawsze wtedy, kiedy nie chce ci się nagrywać. No to Pico Projektor. Wspaniała rzecz. Może często nie będziesz używać, ale idea, że możesz spakować do plecaka, polecieć gdzieś na wakacje i zrobić sobie kino na plaży, na prześcieradle z pokoju hotelowego brzmi jak plan na miarę naszej narodowości. Teraz na poważnie. Instax, różne modele. A wspominam o nim dlatego, bo mam Polaroida, którego uwielbiam, bo samo świadomość, że zdjęcie wyszło dokładnie w tej chwili, kiedy się je robiło, bezcenne. A polecam dlatego, bo Instaxy nie robią tego, fuck upów. I ostatnie, konsolki. X-kom mnie może nie polubi za to, że polecam coś, co już się wyprzedało, ale to też o czym świadczy. Konsolka z retrogrami do spokojnej, oldschoolowej zabawy. Naprawdę serdecznie polecam, bo nawet ją mam i to, co ją wyróżnia względem tego drona, to to, że drona mam, a konsolki nie mogę znaleźć.